Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś tematy edukacyjne. Państwa i moim gościem jest pan Robert Kozioł, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomiczno-Ogrodniczych w Tarnowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, już niebawem, trudno, ciekawe jak to nazwać, to panu pozostawiam seminarium, konferencja dotycząca szkolnictwa zawodowego. Współorganizujecie ją z FRSL. Właśnie proszę powiedzieć, co podczas tego spotkania, na jaki temat będziecie dyskutować?
Tak, faktycznie organizujemy konferencję we współpracy z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji. Będziemy rozmawiać na temat szkolnictwa zawodowego i jego przyszłości, że tak powiem, albo propozycji jakichś tam kierunków w regionie tarnowskim, nie tylko samego Tarnowa, ale też i okolic, tak żeby to szkolnictwo zawodowe niejako było odbudowywane, bo jak do tej pory to jest niedoinwestowane, tak można powiedzieć jednym skrótem.
Mimo że ostatnio nakłady są, można powiedzieć wprost, astronomiczne na rozwój infrastruktury, bo już pomijając samo miasto Tarnów, żeby było bardziej obiektywnie, powiat tarnowski, co chwilę słyszymy o nowej pracowni informatycznej, co rusz słyszymy, teraz jakaś będą strzelnicę budować i tak dalej, więc obiektywnie rzecz biorąc, w takim tarnowskim otoczeniu te nakłady są i właśnie w szkolnictwo zawodowe są spore.
Sam zgadzam się, tylko wieloletnie zaległości, no to jest, tych nakładów trzeba by było jeszcze więcej. Właśnie bardzo dobrze, i że Fundacja Rozwoju Edukacji rozwija te kierunki zawodowe, promuje między innymi przez różne konkursy World Skills, albo też bardzo promuje, namawia do wchodzenia w programy unijne związane też z Erasmusem, wyjazdem młodzieży za granicę. My jako szkoła mieliśmy pierwsi w Tarnowie akredytację, dzięki temu możemy wysyłać dzieci na praktycy, <laughs> no tak, młodzież na praktyki zagraniczne, ale za nami już idą następne szkoły, czyli ten rozwój jest.
Już nie takie dzieci.
To wszystko właśnie dzięki tym nakładom finansowym, o których Pan wspomniał, że jest coraz więcej i bardzo dobrze, tylko trzeba po prostu z tego korzystać, to wymaga też trochę pracy, ale myślę, że będzie ok, będzie dobrze.
Nim jeszcze przejdziemy już tak stricte do tematów tarnowskich, szkolnictwa i tak dalej, to jeszcze na sekundkę zostańmy przy temacie tej konferencji, tego spotkania. Kto przyjedzie do Tarnowa, kto już potwierdził się, że przyjedzie, kogo zaprosiliście i jak generalnie będzie przebiegało to spotkanie?
No to spotkanie będzie się składało z kilku paneli takich dyskusyjnych. Na pewno na tym spotkaniu będzie dyrektor Solak, Dawid Solak i też prelegenci, którzy będą mówić na temat właśnie perspektyw rozwoju szkolnictwa zawodowego i kierunkach, a zaprosiliśmy gości przede wszystkim radnych Tarnowa, ale też i z powiatu tarnowskiego, też dyrektorów szkół, również Wydział Edukacji, tak żeby po prostu podyskutować razem na tematy przyszłości, ewentualnie jakie kierunki, w jakich kierunkach iść, jak to w ogóle, żeby generalnie zacieśnić współpracę też z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji, bo to stamtąd można czerpać wiele środków finansowych na programy.
No przecież ich budżet to jest chyba 2 miliardy złotych albo euro, już to nieważne, euro czy złotych, ale 2 miliardy.
I z tego, co tam wiem, to jest 2 razy większe niż był w tamtym roku, czyli tych pieniędzy, które można wykorzystać, jest ogromna ilość. No tylko trzeba właśnie znać te możliwości. I po to ta konferencja właśnie, żeby zacieśnić współpracę, żeby pokazać to, co ta fundacja jest w stanie zrobić, a my z czego możemy skorzystać.
Panie dyrektorze, właśnie wspomnieliśmy dużo rozmawiamy o kasie. No kasa, jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe, jest szczególnie istotna z tego względu, że to nie jest tak, że kupi się książkę czy jakieś pomocy dydaktyczne i one będą służyły w szkole 20 lat, tylko wraz z rozwojem rynku, z rozwojem konkurencji i usług, no wymienia się też sprzęt, technologia i trudno uczyć uczniów na sprzęcie pamiętającym, nie wiem, 2010 rok czy 2000 rok.
Tak, dokładnie. Trzeba ogrom pieniędzy, żeby te technologie wprowadzać. Stąd też po tych ostatnich zmianach właśnie w oświacie w kształceniu kierunków zawodowych też stawia się na współpracę z zakładami produkcyjnymi, gdzie uczniowie mogą tam odbywać praktyki, zajęcia praktyczne i doskonalić swoje praktyczne umiejętności. Tutaj ja bym jeszcze widział takie zmiany w przepisach prawa, żeby tym zakładom się bardziej opłacało ściągać tych uczniów, bo nie czarujmy się, no szkoła nie będzie jakakolwiek zawodowa, nie będzie mieć tyle pieniędzy, żeby co jakiś czas wymieniać technologię, sprzęt i tak dalej. To musi być współpraca właśnie na kierunku szkoła i zakład produkcyjny, fabryka.
No ale w wielu wypadkach jest tak, że taki praktykant, uczeń to bardziej jest kulą u nogi dla przysłowiowego pana Mietka w danym zakładzie.
No tak bywało dawniej, tak bywa też niekiedy i teraz, ale to trzeba właśnie takie jakieś zachęty, żeby nie był ten młody przysłowiową kulą, tylko żeby się opłaciło go wykształcić, tego młodego. Bo tych młodych, którzy Kończą szkołę obecnie zawodową, no to on musi tą praktykę nabierać. Zakład pracy i tego musi później nauczyć po szkole. No to łatwiej będzie go związać ze sobą wcześniej.
No dokładnie, a mamy w Tarnowie o tyle potencjał różnych sektorów, jeżeli chodzi o gospodarkę, bo począwszy od zakładów mechanicznych, skończywszy na grupie Azoty, a po drodze od gastronomii przez hotelarstwo, po już nawet nie chcę wymyślać kolejnych branż. Jest tego sporo i jest gdzie się, od kogo się uczyć.
Jest, ale też i otwierają się nowe perspektywy, bo nie wspomniał Pan o architekturze krajobrazu. To jest taki po prostu fachowców w tym temacie też będzie potrzeba.
No w Tarnowie widać, że aż na gwałt ich potrzeba, patrząc po kolejnych ruchach Urzędu Miasta.
<laughs> No właśnie, a my jako szkoła też, Zespół Szkół Ekonomiczno-Ogrodniczych, kształcimy w kierunku architektury krajobrazu i jako ci będący niejako w centrum widzimy zapotrzebowanie, jest zapotrzebowanie. Ja nawet tam dostaję sygnały z różnych właśnie gospodarstw, właśnie takich, gdzie zajmują się projektowaniem ogrodów, z zapytaniem, czy mamy jakichś uczniów, którzy kończą na szkołę, bo oni by chętnie zatrudnili. To są w zasadzie takie informacje w branży, może one nie są tak rozpowszechnione, ale są.
Ale dzisiaj jest moda i ludzie świadomi tego, jak może coś ładnie wyglądać, stawiają właśnie nawet w prywatnych inwestycjach gospodarskich, gospodarczych, no to wiele, no inaczej, architektura krajobrazu, ale ile osób nie korzystało z architekta, projektanta wnętrz, więc projektujemy w środku, ale też projektujemy na zewnątrz.
Bo to jest wizytówka niejako każdego zakładu, nawet wizytówka każdej miejscowości, czy miasta, czy gminy, czy wsi. Kiedy się wjeżdża do takiej gminy, no i widać zadbane rabaty, to znaczy, że tam jest dobry gospodarz. Jeżeli wjeżdża się gdzieś, wszystko jest zarośnięte, zaniedbane albo dostosowane nie według klasycznych tych metod, no to widać, że coś tam szwankuje. Też szkolnictwo zawodowe też musi widzieć niejako perspektywy, które mogą na naszym terenie się ujawniać. Nowe kierunki. W naszym terenie tutaj tarnowskim coraz więcej mamy winnic. Też będzie zapotrzebowanie w przyszłości na pracowników, którzy będą fachowo się nimi opiekować. Też jest coraz więcej stadnin, gdzie nawet mieszkańcy Tarnowa utrzymują swoje tam konie. Też trzeba się nimi opiekować. Hipoterapia, turystyka, enoturystyka też związana z winnicami. To wszystko obraca się w regionie tarnowskim i I niejako szkolnictwo zawodowe musi to też z wyprzedzeniem przygotować fachowców, żeby to mogli obsługiwać te kierunki.
Domyślam się, że w swojej wypowiedzi trochę przemycił Pan ofertę szkoły. Nabór się jednak zaczyna. Właśnie, jakie walory, co jest u Was, czego nie ma w innych szkołach, dlaczego warto skorzystać z Waszej oferty, zainteresować się Waszą ofertą?
Oczywiście jak się na takim spotkaniu jest, to zawsze próbuje się coś tak właśnie przemycić swojego, taka prywata lekka. No na naszym, my oferujemy, tak jak już wcześniej była mowa, architekturę i krajobrazu. Powracamy do tego kierunku i mam nadzieję, że on się zapełni. Z innych takich kierunków, no to próbujemy być też szkołą, która będzie się specjalizować w turystyce. Czyli mamy kierunek technikum obsługi turystycznej, też technikum hotelarskie, czyli usługi, które będą się rozwijać. Mamy też technologię żywności ze specjalizacją cukiernictwo. Z innych kierunków to technikum rachunkowości.
To nawet chyba jedna uczennica Wasza duży sukces odniosła na Euroskills, jak na jakichś tam zawodach pamiętam.
Tak, tak, tak. Tak, w Gdańsku zdobyła srebrny medal w tamtym roku właśnie w cukiernictwie. Konkurencja była wysoka i to właśnie, jeżeli mogę wrócić do tego Euroskillsu, to właśnie jest jakiś przykład promowania kierunków zawodowych.
Pozwalam.
Tam jak byłem i to widziałem, to ci młodzi fachowcy są naprawdę mistrzami w swoim fachu. Oni, i to nie tylko to cukiernictwo, bo były też inne kierunki i widać było, jak fajnie to im to idzie, jak sprawnie to wykonują. Czyli jednak jakiś tam da się ich nauczyć. Są jakieś tam...
No ale ja będę teraz widział ciemną stronę, żeby nie było zbyt cukierkowo, no ale właśnie to są reprezentanci szkół, do których chodzi, czy nawet województw, do których chodzi, nie wiem, kilka tysięcy szkół i kilka tysięcy uczniów i wśród tych kilku tysięcy jest jeden fachowiec, więc to też się nie przekłada na to, że też cała jakby poziom nauczania i tak dalej, bo, że powiem, w złym stadzie zawsze się jakaś taka dobra owca trafi.
No po części to też racja, no ale takie wisienki się trafiają, trzeba to wykorzystywać.
Ale to jest promocja, że można.
To jest promocja, że można i za tym mogą już iść następne kroki, następne jakieś tam dofinansowania czy możliwości pisania programów, żeby ten sprzęt najnowszy, żeby to pokazywać tym młodym, jak to wygląda, żeby ich zachęcać. Czyli takie imprezy jak WorldSkills to jest taki pierwszy krok. Za tym idą dalsze.
A rodzice powinni wysyłać według mnie dzieciaki na młodzież na kierunki właśnie zawodowe, do szkolnictwa kierować na szkolnictwo zawodowe, no bo każdy w domu jak chce zrobić sobie jakiś remont, każdy jak coś sobie chce coś naprawić i tak dalej, doskonale wie po pierwsze, a ile to kosztuje i ile się czeka.
Tak, tak. No.
Panie dyrektorze, jak już, jak mówię, będę tu takim, że powiem, może adwokatem diabła, czy wyciągał te ciemniejsze strony, a Pojawiały się takie informacje o pomysłach likwidacji waszej szkoły. Te pomysły zostały przyhamowane, a dziwiło mnie to z tego względu, że mimo, że nie jestem w żaden sposób związany z edukacją w Tarnowie, śledzę to jako może nawet z drugiego rzędu, nie z pierwszego rzędu tego, co się dzieje w szkołach powiatu miasta Tarnowa. Wydaje mi się, że jesteście najbardziej medialną taką szkołą. U was nie ma, nie, mój mail przynajmniej jest, nie ma miesiąca, żeby jakaś informacja o jakimś evencie, akcji charytatywnej, konferencji, jakimś spotkaniu, waszym działaniu, żeby jakaś informacja prasowa nie przychodziła.
Znaczy, robimy swoje, no pomysły mogą być różne. My pilnujemy swojej szkoły, robimy swoje, tak jak powiedziałem, najlepiej jak potrafimy. Bo ja boleję tylko nad tym, że takie newsy, które są w mediach puszczane, one nie są edukacyjne, z punktu widzenia edukacyjnego dobre. I one są wypuszczane w okresie rekrutacji, czyli w momencie, kiedy uczeń się zastanawia, gdzie wybrać jaką szkołę, no a po drugie demotywuje i pracę pracowników, i nauczycieli, i demotywuje też trochę uczniów, no bo jak ja mam chodzić do szkoły, starać się, jeżeli ja słyszę, że ta szkoła i tak będzie, nie wiem, odebrana, gdzieś przyniesiona, zamknięta, no to to jest takie troszkę nieedukacyjne.
To jest takie, że powiem, podstawianie wam też nogi z racji tego, że no, tak jak pan wspomniał, no, uczeń decydując się na wybór szkoły, mimo że by chciał przyjść do was, ale gdzieś tam usłyszał plotkę i może mieć obawę, że na przykład nie dokończy edukacji w tych murach.
Może to też mieć wpływ na takie decyzje później tych uczniów.
Dobrze, powiedzieliśmy o imprezie, powiedzieliśmy o waszych mocnych stronach, o problemach. Co macie jeszcze w przyszłości, jakie, no bo rok szkolny niedługo się będzie kończył i tak dalej, no ale macie na pewno jakieś jeszcze rzeczy w planach.
No, w planach mamy utrzymywać to, co mamy, żeby to powielać. No, generalnie chcemy współpracować jeszcze ściślej z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji i wyszukiwać programy, które możemy pisać, które będą dobre dla szkoły, żeby ściągnąć tych funduszy jak najwięcej. Chcemy też wysyłać właśnie uczniów w różnych kierunkach, bo do tej pory to wysyłaliśmy do Niemiec tych, co się uczą niemieckiego na szkole, do Hiszpanii, co się uczą hiszpańskiego. No ale jak uczniowie teraz umieją angielski, więc te kierunki inne też mogą być dobre. Myślimy o kierunku do Austrii, chcemy też wysyłać w kierunku Grecji, czyli rozszerzać tą propozycję praktyk zagranicznych. No to jest dobre. Jak ci uczniowie wracają, to widać, że oni są tak podbudowani przede wszystkim psychicznie, są bardziej pewni siebie, już widzieli, co tam się, jakie tam są uwarunkowania, wiedzieli, zauważyli, że że też sobie spokojnie dadzą radę. Przełamuje się też ta bariera językowa, bo co innego się nauczyć na lekcji, mieć czwórki, piątki z angielskiego, dajmy na to, czy z jakiegoś innego języka, ale ciężko jest przełamać tę barierę tam, żeby zacząć rozmawiać z innymi. I to widać.
Bo prędzej się myśli nie o tym, co się chce powiedzieć, tylko o czasie, jaki chce się użyć.
Tak, no, dokładnie, dokładnie. I to jest właśnie ta bariera. Ci uczniowie wracają nieco inni, oni są pewni siebie i to procentuje, oni wracają i te doświadczenia później wykorzystują tu na miejscu.
Ma pan dyrektor feedback od uczniów, czy też z rynku pracy tarnowskiego, powiatu tarnowskiego, regionu tarnowskiego? Ci uczniowie po opuszczeniu waszych murów, oni idą już bezpośrednio do pracy, czy są wsysani przez rynek pracy, czy też kontynuują w większości dalej swoją edukację na studiach?
Różnie, różnie to bywa. Niektórzy idą na studia w tych kierunkach, co się wykształcili, niektórzy zmieniają zupełnie też zapatrywania, idą na inne studia, ale też i do pracy.
A jak po maturach? Dużo osób ściągało, udało się kogoś przyłapać, czy jednak poszło gładko, łatwo i przyjemnie?
Matury poszły gładko, łatwo i przyjemnie, to znaczy, że ściągań nie było, żadnych tam rzeczy, które mogłyby przeszkodzić w maturze. Zresztą teraz uczniowie sami od siebie też nie ściągają. No to już tak przepisy weszły, to już się utrwaliła ta matura, że muszą po prostu zrobić swoje i czekać na wyniki.
Jakie są oczekiwania wobec wyników tegorocznych matur?
Dla niektórych prosta, dla niektórych trudna. Także trudno to powiedzieć. To się okaże dopiero, jak będą faktyczne wyniki.
<laughs> Okej, bardzo serdecznie dziękuję. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był pan Robert Kozioł, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomiczno-Ogrodniczych w Tarnowie. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.